Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Kronik Bohatera w Margonem. Moi drodzy, robimy dzisiaj questa Mnisi ze świątyni, <clears throat> czyli wybieramy się na podbój Andarum. E, mamy bezpieczne godziny, więc może być ciężko z przepustowością, że tak to ujmę, ale spróbować nie zaszkodzi. E, dzięki wam bardzo e, za dobicie. O, widzicie, już tu jest pusto przy świątyni. Mam nadzieję, że damy radę mnichów jakiś e, dopaść. <clears throat> Dzięki wam bardzo za dobicie dwustu subskrypcji. Um, co prawda nie daliśmy rady do końca zeszłego roku, ale w tym roku może będzie żywiołowiej. O, widzicie? Ideolo. Ktoś chyba bardziej się zainteresował strażnikami niż mnichami. I mi to kompletnie nie przeszkadza, więc będziemy sobie teraz działać tutaj mnichów. Nie ma ich za wielu do bicia. <clears throat> Więc y, zobaczymy. Właśnie, godzina standardowo, ósma pięćdziesiąt dziewięć, czyli powiedzmy, że ósma pięćdziesiąt osiem można powiedzieć, że zaczęliśmy. Dobra, tu była grupka. Ideolo. Tutaj sobie jeszcze dziabniemy tę grupeczkę. No i tak się pokręcimy chwilę po Andarum, zobaczymy. Możliwe, że wyjdzie znowu krótszy odcinek. Um, ale tak przynajmniej dziesięć minut zamierzam wam ugrać tutaj. <clears throat> Na głównej postaci expienie na Arachnitopii idzie sprawnie, dobiłem dwieście ósmy level i mam jeszcze błoga na expa, co oznacza, że <clears throat> prawdopodobnie przynajmniej do dwieście dziesiątego będę robił Arachnitopię, a potem przebijam się na Madoki. No i e, jestem bardzo zadowolony z tego właśnie e, błogosławieństwa e, na expa sto dziesięć procent, bo jest naprawdę bardzo dobre. Nawet niezadowalająco, no jest po prostu świetne. E, mam tam jeszcze jedno za te krucze pióra, o których wam kiedyś wspominałem, tę najrzadszą w grze, mm, <clears throat> najrzadszą w grze, a, wyleciało mi z głowy, um, walutę. Walutę i mam tam błogo jeszcze na osiemdziesiąt procent, więc myślę, że jeszcze się trochę przyda. Wtajemniczeni mnisi są najbardziej dla mnie interesujący ze względu na to, że wypadają z nich zwoje teleportacyjne do Andarum. Więc będziemy polować na to, żeby jakiś zwój tutaj dostać. Chociaż patrząc na ilość tych mnichów tutaj, to szansa jest dość mała, bo już paru zabiliśmy i wciąż nic nie było. Ale może się uda, chociaż yy, jeden zwitek. Tam chyba trójkami one wypadają, jeśli się nie mylę. No dobra, zawsze to jakiś kij. <clears throat> Na sześćdziesiąty.
Może rzeczywiście? Bo wydawało mi się kiedyś, że był na pięćdziesiąty. Ale mogę, mogłem się mylić. Czajcie, już jest quest zrobiony. Moglibyśmy dosłownie w dwie minuty tego questa zakończyć. Ale jeszcze się pokręcimy chwilę po Andarum. Co tutaj się respi? Co tutaj się respi? Opętany paladyn. Okej. Nie jest to e, heros, który by nas interesował ze względu na nasz niski level. Zejdziemy sobie chwilę yy, chyba do magazynu, co nie? Tam myślę, że spokojnie damy radę sobie z magazynierami, to możemy chwilę na nich poekspić, o ile będzie w ogóle yy, na czym ekspić. A przekonamy się co do tego już za chwilę, mm, bo magazynierzy byli tak dobrym ekspowiskiem, że bardzo często ciężko było się do nich dobić. Ale wierzę, że nam się uda. Dobra, tutaj sobie od razu zmniejszamy ilość tego i bajka. <clears throat> Są magazynierzy, więc nice. No, więc myślę, że tutaj na nich też na spokojnie można sobie chwilę poekspić. Z nich jest o tyle lepiej, że rzeczywiście tutaj można dorwać e, <clears throat> jakieś uzbrojenie w większej ilości niż z mnichów, e, które można potem ładnie sprzedać, więc to się na pewno przyda. Elitki widzę, że tutaj ktoś bije. Kręcił się tu ktoś przed chwilą, więc elitek chyba nie dopadniemy, łowcy skór i e, klucznika. Chociaż klucznik by się przydał, żebyśmy dostali dostęp do biblioteki, e, ponieważ to jest e, pod wieloma aspektami przydatne. Biblioteka Andarum e, chyba nawet do jakiegoś questa jest potrzebna. Ale może jak tu oczyścimy mapkę z, e, z magazynierów, to może jest szansa, że e, akurat się jakiś zrespi, jakaś elitka. To spróbujemy sobie dziabnąć. Myślę, że damy radę, patrząc na to, jak tutaj łatwo idzie. <clears throat> Strasznie późno, patrząc na to właśnie, jak łatwo idzie nam z mnichami, to strasznie późno jest ten quest um, Zakonu Równowagi, więc um, jestem zaskoczony. A nie sądzę, żeby to było to, że, że ja się tak tutaj dobrze uzbroiłem, trzymam, do, trzymam dobre umki i tak dalej. Mam wrażenie, że po prostu rzeczywiście tutaj ka- każda profka w tym momencie na tym levelu już by dawała radę na luzie. Magazynierzy chyba są dopiero na jakimś osiemdziesiątym levelu, mam nadzieję, że wcześniej, bo, bo na osiemdziesiątym levelu to już to będzie żenua, bo już bym mógł sobie śmiało wtedy expić prawdopodobnie na już e, szkieletach na pustyni. No ale przekonamy się, moi drodzy. Teraz na razie dziabiemy tutaj. Jak już jesteśmy w Andarum, to pokorzystajmy sobie z niego trochę. Um. I tak, tutaj widzę, że mam strasznie dużo tych cukrowych czaszek jeszcze, więc będę raczej starał się nimi leczyć teraz. Um, a że leczą trzydzieści sześć procent, no to troszkę sobie ranny pochodzę. Miałem tak też na głównej postaci właśnie tam ekspiąc, że um, miałem miksy na przykład leczące czterdzieści parę procent, no i używałem ich sobie w taki sposób, żeby po prostu e, <clears throat> W taki sposób, żeby tutaj e, mieć naprawdę wystarczająco mało życia, żeby nimi się leczyć, bo przez długi czas nie potrzebowałem w ogóle kupować miksturek. I w tym momencie w ogóle na Arachnitopii tam już jestem, kurde, z dziesięć leveli albo jedenaście, bo chyba na dziewięćdziesiątym siódmym zacząłem, jeśli się nie mylę. To tam w tym momencie, już na tym dwieście ósmym, mimo że dalej te pająki mam niektóre oznaczone jako średni przeciwnik na żółto, to już praktycznie nie robią mi żadnej krzywdy. No, nie, niewiele tam życia zbijają, tak naprawdę musiałbym, żeby teraz użyć jakiejś potionki leczącej tam, um, takiej powiedzmy na mój poziom bardziej pasującej, czyli na przykład dwadzieścia koła życia czy coś, to yy, tak naprawdę nie mam, nie mam potrzeby chyba na jednym czy na dwóch yy, obejściach mapy. Dobra, ktoś się tutaj kręci yy, i zrezygnował chyba. E, chyba na elitki poluje, tak bym, tak bym obstawiał, że na elitki poluje tutaj. A nie, jednak sobie expi też. Wandal. Uuu, nie no. To jak wandal to nie. Krypta raczej nie. Spra- sprawdźmy zbrojownię, bo krypta to będzie, to będą chyba te. To będą ee, ci nieumarli mnisi. Tak mi się wydaje, że tam byli. Tutaj czysto niestety. Chyba nie będę, nie no, na osiemdziesiątym levelu nie ubierałbym takiego skina, więc mo- można się zastanowić, czy to nie jest na pewno jakiś bot. Chociaż wydaje mi się, że, że raczej nie. No bo ten problem botów według mnie to już został dość sprawnie tutaj załatwiony, więc mm, myślę, że szansa jest dość mała na to, że to będzie bocik. Ale podąża za mną tutaj równo. No tak, tu są już nieumarli. Dałbym chyba radę, ale nie będę się wbijał na chama, bo jednak to jest coś na wyższy poziom. No i czemu ty za mną łazisz w ogóle, gościu? Czy ty próbujesz mnie zaatakować, mimo że jest bezpieczna godzina? Cienko, cienko. <clears throat> No nie uda ci się, takie mam wrażenie, Wandalu. Tu ktoś się jeszcze kręci. Ła, nie zdążyłem zauważyć. O. A to ewidentnie na jakąś ten, na coś mocniejszego. No cóż, no kurde, no szkoda trochę, bo spodziewałem się, że troszkę tutaj, tu, dłużej tutaj zabawię. A w tym momencie w siedem minutek osiem, no powiedzmy dziewięć, e, mamy gotowy i quest i tak naprawdę <clears throat> e, expienie tutaj. Chociaż nie nazwałbym tego expieniem, bo to, że przeleciałem jedną mapkę czy coś, to nie jest to nic wielkiego. Czy tutaj będzie jakiś... No nie, ale dobra, dziabnijmy ich sobie. <clears throat> um, I wracamy na górę. E, może w tym korytarzu coś jeszcze będzie, chociaż tak... A, przekonamy się zaraz zresztą. Jest, to mamy co bić w razie czego. Na zawrotnej tutaj też kolejne miejsce respu paladyna.
A może się jeszcze wbijemy na chwilę do czarnego R M-u, może, może tam coś yy, złapiemy. Spróbujemy przynajmniej. Jak nie, no to już będę typowo zawracał do Ithan. Chociaż już jesteśmy, mamy już powiedzmy prawie dziesięć minutek, więc e, teoretycznie mógłbym kończyć, ale skoczmy na szybko do tego R M-u, sprawdźmy to. Chociaż nie, mam jeszcze jeden pomysł. Skoczymy do Śnieżnej Groty na chwilę. Tutaj strażnicy już są na tyle słabi, że w sumie nie będę ich bił. Skoczmy na chwilę do Śnieżnej Groty, bo tam chyba dopiero od, na dziewięćdziesiątym czy tam na setnym levelu można kupić klucz, mi się wydaje. Jest dość drogi, ale sprawdzimy, może, może już się uda. Plus kupimy sobie tutaj teleporty do Margori, bo ładnie chodzą. Dobra, kupiliśmy klucz do Śnieżnej Groty, on się przyda jeszcze. A w przyszłości na pewno. <clears throat> A tutaj spróbujmy sobie pohandlować, no i kupmy sobie te piętnaście zwojów. I tutaj mamy tak, słabą jakąś miksturkę plus jakieś E Q. Jego E Q akurat się widzę nie zmieniło, ale skupuję do stu tysięcy za siedemdziesiąt pięć procent, więc w sumie trochę jak Roan, bo Roan chyba też do stu tysięcy teraz skupuje, więc całkiem spoko. Nie patrzyłem w sumie, jaki typ skupuje, ale ale, em, ale coś tam em, je, myślę, że bardziej bronię chyba. No ale cóż. Um, dobra. Wejdźmy sobie do R M-u, zobaczymy, czy tutaj coś wartego uwagi yy, będzie. W sumie jak tu są trz-, jest trzech, to ich sobie dziabniemy. Zawsze jest szansa na jakieś uni z nich. No co, nie bijesz? No, proszę mi się tu nie zacinać. Um, mhm. Aha, czyli za bardzo nie ma. Czy... U. A, bo tu są ci mnisi, tacy mocniejsi. To są ci sami, co są e, z... Albo w bibliotece, albo gdzieś tam w jakichś tych. No ale dobra, to dziabnijmy sobie jeszcze paru e, strażników. Zawsze to em, jakaś większa kaska będzie wyciągnięta z tego wszystkiego, więc myślę, że się opłaci. Sprawdźmy jeszcze salę wejściową, ale tutaj też pewnie będą ci mocni misi. Albo nie będzie ich w ogóle. No dobra, no to w takim razie się już nie fatyguję bardziej. Czy mamy wygodny teleport do Ithan? Ithan, Ithan, jest tam wioska pszczelarzy, Karkahan, aha, aha, aha. No dobra. O, w ogóle mamy ten teleport do R M-u, nice. Więc będziemy wiedzieć, co na osiemdziesiątym levelu sobie wykorzystać. Tepnijmy się do Karkahan w takim razie i przespacerujemy sobie spokojnie do Ithan. Mm, no i co? Um, jeśli ktoś w ogóle dotarł do tego momentu odcinka, to napiszcie banan. Banany są zdrowe i dobre. Mają potas chyba.
No, dwieście sześćdziesiąt k to już taka w miarę przyzwoita ilość expa. No i co, moi drodzy? Kolejny odcinek jutro, z czego to się przekonamy. Dla mnie też to jest jeszcze zagadką, na razie nic nie planuję, więc albo będzie Margonem, albo coś innego. Planuję też, tak jak wam zapowiadałem kiedyś, e, nagrywać e, książki margonemskie. Będę wam tam robił, mm, może nie... Mm, ja, ja to ujmę tak, będę wam tu robił lektora, ale to nie będzie typowo głos lektorski. O, tu są licytacje w ogóle. Nice. Dobra, tymczasem dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz i do następnego odcinka. Cześć!